<clears throat> Witajcie. Środa, godzina 9. Jak już pewnie część z was wie, wyszedłem. Chciałem się z wami podzielić <clears throat> tym. Nagrywałem to wcześniej, ale niektórzy się mnie pytają <clears throat> o zdrowie, także informuję was, że nuovo koronawirus wyszedł ze skutkiem negatywnym. Tutaj jest informacja, jest negatywnym. Radio Z. A co za tym idzie? <coughs> Została zdiagnozowana u mnie grypa. Zwykła grypa, o której ja od początku informowałem służby policjantów i służby zdrowia, że skoro wjechałem do Włoch z piątku na sobotę, a w sobotę zacząłem mieć objawy grypy, to nie mógł być żaden wirus. <coughs> Dlatego właśnie przyszły dzisiaj rano wyniki moich testów poniedziałkowych i w wynikach stwierdzili, że to jest grypa, to nie jest koronawirus. I tym chciałbym jeszcze raz wszystkich uspokoić, bo dzięki temu mogę na spokojnie wracać do domu. No, grypa, no, grypą też się można zarazić, ale jeszcze raz podkreślam, nie jest to wirus. Wirus jest wykluczony. Mam objawy czysto grypowe i z tym wracam. Oczywiście staram się wykurować. Ze szpitala mnie wypisali, bo <clears throat> nie będą mnie trzymać w izolatce, sterylnej izolatce. Także ze szpitala mnie wypisali. No i jestem już w samochodzie. Kierowca ambulansu przewiózł mnie z powrotem do samochodu. <clears throat> No i oczywiście pobrałem już witaminę C, wapno, Gripex i staram się osobiście wykurować, <clears throat> żeby mieć już na powrót do domu, już być zdrowy. No, grypa, ciężko, ciężko tak hop, hop siup zrobić, ale <clears throat> jeszcze raz informuję, nie wykryto u mnie wirusa i wracam do domu na urlop. Długo oczekiwany urlop. Także nie denerwujcie się, spokojnie. No. A maseczkę noszę, bo pytaliście, ze względu własnego bezpieczeństwa, bo mój organizm jest osłabiony ze względu na grypę, także faktycznie mogę łapać wszystko dookoła, dlatego noszę tylko i wyłącznie dla swojego widzimisię, żeby <clears throat> być pewnym, że niczego ze sobą nie przywiozę.